Witam, cześć i czołem. Czekamy na wiatr, bo niestety w tym miesiącu, lipcu, z tym wiaterkiem to jest marnie. Naprawdę marnie. W porównaniu do tamtego miesiąca czerwca. Czerwiec chyba był najlepszy w, w tym roku pod względem wieczności, a w tym miesiącu naprawdę bardzo słabo. Postawiłem tego prowizorycznie gościa na taborecie, żeby sprawdzić, czy będzie się obracał, ale niestety tu wiaterek nie dociera. Dzisiaj mamy ładną pogodę, niedziela, słoneczko dzisiaj świeci cały dzień. Było trochę chmurek, ale ogólnie słoneczko dzisiaj zwycięża z wiatrakami. Tak, panele dzisiaj, dzisiaj produkują u sąsiadów na pewno elegancko. A wiatraczek się opala w słońcu i nic nie produkuje. Tak, kolega Kucyk, sąsiad, tutaj urzęduje przy wiatraku, jak co roku. Piękny dzionek dzisiaj jest cały dzień. Troszkę na M Z C sobie popyrkałem, zrobiłem jakieś dwadzieścia kilometrów, coś koło tego. Małą przejażdżkę, przewietrzyłem M Z-kę i teraz siedzę sobie na balkonie i napawam się ciszą. I czekam na jakieś wiatry. O, buba chyba jest do dojenia u sąsiada, bo się odzywa.
No, ten miesiąc naprawdę jest kiepski wiatr, więc na liczniku, na wiatraku naprawdę prawie nic nie nakręcone, także fotowoltaika wygrywa. Zwolennikom P V no na pewno się michy będą cieszyć, że, że jest fotowoltaika górą nad wiatrakami. Każdy ma swój czas. Słońca zazwyczaj latem do późnej jesieni nie brakuje, a dopiero później w zimie jest deficyt słońca. Jak jest pochmurno i panele produkują powiedzmy tam dziesięć procent, a jak przysypie śnieg, grudzień, styczeń, u nas nawet wcześniej, listopad, no to fotowoltaika śpi, a wiatry hulają i, i wiatrak pracuje. Także najlepsza jest hybryda. Powtarzam to nie pierwszy raz. Także słoneczko w lecie, wiatraki w zimie. O ile u kogoś coś powiewa, tak? Bo niektórzy twierdzą, że cztery pięć metrów na sekundę takie wiatry to są w ogóle bezużyteczne. No, niby tak. Kwestia, jaki się ma wiatrak, który mm, startuje na przykład przy pięciu sześciu metrach na sekundę, to faktycznie jest lipa, bo muszą być dobre warunki wietrzne. I o to chodzi, żeby w polskich warunkach były takie turbinki, które pracują od metra na sekundę. A przy trzech metrach na sekundę na przykład, tak jak mój, generuje około stu watów, czyli można powiedzieć zupełnie z takiego marnego zefirka jakieś tam waty są. Niech moc będzie z wami, słoneczka i wiatru życzę, bo nawet słoneczny dzień, jeśli powiewa wiaterek, chłodzi panele i wydajność jest dużo większa. Trzymajcie się. Zdrowo i wesoło. Do zaś. Czekamy na jakieś wiatry.
Hej.